Przekaz do Małgorzaty. 5 kwietnia 2024 roku, piątek, godzina 15. Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, prawdziwie dla was zmartwychwstał. Dziecko, ja teraz chcę wam powiedzieć, że naprawdę według waszego czasu ludzkiego to jest chwila do waszego nawrócenia. Wcześniej nawoływałem do was według naszego czasu, abyście mieli rozwagę na to, co do was mówię, i dla nas w niebie to był krótki czas. Gdy mówiliśmy, już teraz, za chwilę, wkrótce, wy odbieraliście to według waszego czasu, ale Pan Bóg zawsze kieruje się tym, abyście mieli poczucie, że Jego słowa zawsze się wypełnią, i bierze pod uwagę waszą opieszałość w odbieraniu Jego słów. Ale przyszła chwila, że teraz Pan Bóg nie będzie zwlekał, bo dał wam tą zakładkę czasową do wyjścia ze ścieżek grzeszności. Pobudził wasze zmysły do większej miłości do Niego, abyście powoli powracali na jedną prawdziwą drogę, którą jestem ja, Jezus Chrystus. Jestem prawdą, drogą i życiem, i kto podąża za mną, jest moim dzieckiem Bożym. Ty, Małgosiu, ostatnio dużo cierpisz, a ponieważ modlisz się o nawrócenie wielu grzeszników, o dusze czyśćcowe, o swoją ojczyznę, to musisz, moje dziecko, i to cierpienie przyjmować i nieść ze mną ten krzyż jako wielki dar, którym cię obdarowałem. Dzieci, do was wszystkich mówię, nie odrzucajcie swoich cierpień cielesnych, smutków duszy, i proszę, pomagajcie mi przygotować tym sposobem dusze odłączone od Kościoła Chrystusowego. Przyjmujcie je z wiarą i nie szemrajcie, bo kiedyś zobaczycie, jak bardzo pomogliście swoim braciom i siostrom wejść do Królestwa Bożego. Tak, dziecko. Wybrałem ci ten dzień na szczególne cierpienie, bo 3 kwietnia 33 roku zmarłem na krzyżu. Te trzy trójki w mojej dacie śmierci niech was utwierdzają, że jest jeden Bóg w trzech osobach, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Są nierozłączne i zawsze współdziałające ze sobą w każdym jednym działaniu. Dzisiaj, gdy byłaś u mnie na adoracji, którą rozpoczęłaś od koronki do Bożego Miłosierdzia, zapomniałaś, jaką intencję masz odmawiać, podyktowaną świętej Faustynie w nowenie przed świętem Miłosierdzia Bożego. A ja ci odpowiedziałem, dzisiaj sprowadź mi dusze czyśćcowe, które w to święto Miłosierdzia Bożego Matka Boża wyprowadzi z czyśćca do nieba. I tak się stanie, moje dziecko, bo oprócz twoich modlitw potrzebne mi było to twoje cierpienie fizyczne, osobiście znoszone.
Wdzięczne są ci te dusze i będą się modlić za ciebie, kiedy będziesz w potrzebie. To od dłuższego czasu w twojej rodzinie panuje ciągły smutek i utrapienia. Ale pomyśl, moje dziecko, czyż nie mówiłem, że w tych czasach wy, moje dzieci, będziecie się smucić? Powiem więcej, nawet chcę wam obrzydzić ten świat, abyście za nim nie tęskniły, bo mało jest mi dusz prawdziwie oddanych. Dzisiaj na targu usłyszałaś od kobiety, ja wierzę i chodzę tylko do kościoła w święta, bo tak nie mogę znieść księży. Ty jej odpowiedziałaś, no nie, pani nie wierzy, bo do kościoła nie chodzi się dla księży, lecz dla Pana Boga, który czeka na panią z sakramentami. Ależ ja wierzę, powiedziała oburzona. A inna młoda kobieta stojąca dalej też krytykowała księży i mówiła, że wszędzie jest Pan Bóg i wystarczy w domu się pomodlić. Były na ciebie we dwie oburzone, że powiedziałaś im prawdę, ale nie martw się, że będą cię wyśmiewać, bo ja wkrótce przemówię do nich inaczej, żeby zrozumiały słowa, które im przekazałaś. Dzieci. Ostrzeżenie zawisło nad światem, i to nie jest już długi czas według waszego czasu ludzkiego, i dlatego nie marnujcie czasu na powątpiewania, podążając za światem, a nawet wasze troski niech was nie przerażają, bo skrzydła aniołów wiszą nad wami i czekają na trąbę Bożą. Bądźcie dzielne, roztropne, pomagające bliźnim, współczujące opuszczonym, a przede wszystkim w łączności ze mną w Eucharystii, Komunii Świętej, pokucie, żalu za grzechy z całego życia, poście i jałmużnie oraz w trosce o własne zbawienie i zbawienie waszych rodzin. Nie zapominajcie, że ja zawsze do was mówię prawdę i żal mi każdego utraconego dziecka. Będzie to trudny czas, ale ja ciebie, Polsko, ukochałem. Z wielką radością patrzałem na modlitwy polskich rolników i innych także. Polsko, masz mi być podnóżkiem, kiedy przyjdę na sąd ostateczny, dlatego nie utrać wiary. Obrona krzyża na Lubelszczyźnie przez rolników będzie dla nich wywyższeniem i Pan Bóg ich zawsze obroni. Wasze wybory do samorządów odbędą się w ferworze pewnych zakłóceń i zamieszania wielkiego. Wyjdą na jaw sprawy ukryte i wielu Polaków wtedy przejrzy na oczy, jak ich oszukiwano. Wasza władza prowadzi dzieci niewinne do zgorszenia i wielkiego grzechu cudzołóstwa, i chcą zniszczyć wasze podwaliny wiary i tradycji, dlatego palec Boży utrąci ich panowanie. Musicie w to wierzyć, bo wiara czyni cuda, i ja z tobą, Polsko, ten cud uczynię. Moje świątynie w Polsce są coraz bardziej wypełnione, i to raduje nas tutaj w niebie. Dzieci, odwiedzajcie mnie w Najświętszym Sakramencie, bo jestem w nim żywy i prawdziwy i czekam na was z utęsknieniem. Zaufajcie i bądźcie w wielkiej nadziei. Wasz Jezus, który rozpina swoje ramiona nad waszą ojczyzną.